Witaj w dniu 11. Wszechświat to elegancko zaaranżowana symfonia. Kiedy nasze ciało i umysł gra koncert wraz ze wszechświatem, wtedy wszystko jest spontaniczne i dzieje się bez wysiłku, a bujność wszechświata przepływa przez nas w radosnej ekstazie. To esencja prawa najmniejszego wysiłku. Zaufanie, że wszystko we wszechświecie jest takie, jakie powinno być, w doskonałej harmonii. Wiedząc to, tańczymy do rytmu kosmosu. Żyjąc w komforcie, łatwości, dzieląc się przekonaniem, że obfitość nie jest rezultatem walki. Prawo najmniejszego wysiłku mówi nam, że możemy robić mniej, a osiągać więcej. Najpierw jednak musimy praktykować akceptację. Im chętniej będziesz akceptować okoliczności twojego życia, takie jakie są w tej chwili, tym łatwiejsze będzie twoje życie. Kiedy walczysz z chwilą obecną, walczysz właściwie przeciwko całemu wszechświatowi. Gdy masz intencję zmiany swojego życia w jakimś aspekcie, to akceptacja go takim, jakie jest, właśnie teraz, daje ci najlepszą pozycję do osiągnięcia swoich celów. Wszyscy słyszeliśmy i znamy powiedzenie: bez bólu nie ma zysku, że musimy ciężko pracować, aby osiągnąć w życiu to, czego chcemy. Jednakże prawo najmniejszego wysiłku uczy nas, że kiedy działamy w zgodzie z naturą, ugruntowani w wiedzy o swoim prawdziwym ja i motywowani przez miłość, możemy z bezwysiłkową łatwością wytworzyć sukces i powodzenie, którego pragniemy.
Dzisiaj wprowadzaj w życie prawo najmniejszego wysiłku. Zaakceptuj wszystkich ludzi i okoliczności w swoim życiu dokładnie takimi, jakimi są. Weź odpowiedzialność za swoje życie bez obwiniania siebie, wiedząc, że wszystko jest takie, jakie powinno być. Praktykuj odpuszczenie i zrezygnowanie z potrzeby przekonywania innych do Twojego punktu widzenia. Przygotowując się do wspólnej medytacji, powróćmy uwagą do dzisiejszej myśli przewodniej. Oczekuję i akceptuję obfitość, żeby płynęła do mnie z łatwością. Oczekuję i akceptuję obfitość, żeby płynęła do mnie z łatwością. Zacznijmy. Przyjmij wygodną pozycję, umieszczając ręce lekko na udach, z dłońmi skierowanymi do góry. Zamknij oczy. W tej chwili wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech, wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwól sobie coraz bardziej się rozluźniać, czuć się bardziej wygodnie, bardziej w spokoju. Teraz łagodnie wprowadzaj mantrę z sanskrytu dotyczącą prawa najmniejszego wysiłku. Powtarzaj ją mentalnie i pozwalaj jej płynąć z bezwysiłkową lekkością. Om Daksham Nama. Om Daksham Nama. Moje działania spowodują maksymalny zysk przy minimalnym wysiłku. Om Daksham Nama.
Gdy będą cię rozpraszać myśli, odczucia w ciele albo hałasy w otoczeniu, po prostu wróć ze swoją uwagą do mentalnego powtarzania mantry. Om Daksham Nama. Proszę, kontynuuj swoją medytację. Czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszysz, jak delikatnie zagram dzwonkiem, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mantrę. Om Daksham Nama. Om Daksham Nama.
Już czas uwolnić mantrę. Proszę, wróć ze świadomością z powrotem do swojego ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i powolne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz się gotowy, łagodnie otwórz oczy. W ciągu trwającego dnia nieś ze sobą poczucie bezwysiłkowej łatwości. Przypominaj sobie dzisiejszą myśl przewodnią. Oczekuję i akceptuję obfitość, żeby płynęła do mnie z łatwością. Oczekuję i akceptuję obfitość, żeby płynęła do mnie z łatwością. Oczekuję i akceptuję obfitość, żeby płynęła do mnie z łatwością. Namaste.